Witajcie w Narracje Tajemnicy. Cieszę się, że tu jesteście. Jeśli lubicie opowieści pełne tajemnic, suspensu i emocji, trafiliście we właściwe miejsce. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, włączyć powiadomienia i zostawić łapkę w górę. A teraz usiądźcie wygodnie i przygotujcie się na kolejną intrygującą opowieść. Kwiaty Agaty, urocza kwiaciarnia w sercu krakowskiego Kazimierza, zawsze pachniała świeżością i radością. Tego poranka jednak powietrze było ciężkie od zapachu śmierci. Kasia Wójcik, wspólniczka i przyjaciółka właścicielki, przekręciła klucz w zamku, jak robiła to setki razy wcześniej. Ale tym razem coś było nie tak. Cisza była zbyt głęboka, zbyt złowroga. Agata? Zawołała Kasia, jej głos drżał lekko. Brak odpowiedzi. Powoli pchnęła drzwi, a widok, który ją powitał, zmroził krew w jej żyłach. Agata Nowak, 38-letnia właścicielka kwiaciarni, leżała nieruchomo na podłodze, otoczona rozsypanymi płatkami róż i połamanymi łodygami. Jej oczy, zwykle pełne życia i pasji, teraz patrzyły pusto w sufit. Na jej szyi widniały wyraźne ślady palców, ciemne siniaki kontrastujące z bladą skórą. Kasia krzyknęła, cofając się gwałtownie. Jej dłoń powędrowała do ust, tłumiąc szloch. W panice wybiegła na ulicę, krzycząc o pomoc. Godzinę później detektyw Zofia Kowalska stała nad ciałem Agaty. Jej doświadczone oczy skanowały miejsce zbrodni. Co mamy? Zapytała swojego młodszego partnera, Marka. Agata Nowak, lat 38, właścicielka kwiaciarni. Znaleziona martwa dziś rano przez wspólniczkę Kasię Wójcik. Wstępna ocena wskazuje na uduszenie, prawdopodobnie między 22 a północą. Zofia kiwnęła głową, jej wzrok padł na zdjęcie stojące na ladzie. Uśmiechnięta Agata otoczona kwiatami, z błyskiem w oku, który teraz zgasł na zawsze. Kto by chciał zabić kwiaciarkę? Mruknęła do siebie. Marek wzruszył ramionami. Może to zwykły rabunek? W kwiaciarni? Zofia uniosła brew. Nie, tu chodzi o coś więcej. Spójrz na ten bałagan, wskazała na porozrzucane kwiaty i przewrócone wazony. To nie była spokojna śmierć. Agata walczyła. Gdy ekipa kryminalistyczna pracowała, Zofia wyszła na zewnątrz, gdzie Kasia siedziała na krawężniku, trzęsąc się mimo ciepłego czerwcowego poranka. Pani Wójcik? Zofia kucnęła obok niej. Czy może pani opowiedzieć mi o wczorajszym dniu? Kasia podniosła zapłakane oczy. To był zwykły dzień, aż do wieczora. Pokłóciłyśmy się z Agatą.
O co poszło? O rozszerzenie działalności. Agata chciała otworzyć drugi sklep w centrum handlowym. Uważałam, że to zbyt ryzykowne, że stracimy urok naszej małej kwiaciarni. Kasia przełknęła ślinę. Ale Agata była uparta. Zawsze taka była. Zofia skinęła głową, notując w pamięci. O której pani wyszła? Około 25:30. Agata została, żeby dokończyć zamówienie na ślub. Kasia zadrżała. Gdybym tylko została z nią. Czy ktoś jeszcze wiedział o tych planach rozszerzenia? Kasia zawahała się. Cóż, Piotr, nasz główny dostawca, nie był zadowolony. Bał się, że zaczniemy kupować od większych hurtowni, a Jan, nasz sąsiad, ciągle narzekał na hałas i ruch, jaki generuje kwiaciarnia. Myślał, że będzie jeszcze gorzej. Zofia uniosła brew. Dwóch potencjalnych podejrzanych pojawiło się niemal natychmiast. Dziękuję, pani Wójcik. Proszę być dostępną na wypadek dalszych pytań. Wracając do sklepu, Zofia zauważyła starszego mężczyznę, który intensywnie przyglądał się scenie zza zasłony w oknie sąsiedniego budynku. Marek, zawołała swojego partnera, zapukaj do sąsiada, chcę z nim porozmawiać. Kilka minut później Jan Kowalczyk, 55-letni mieszkaniec kamienicy obok, stał przed Zofią z wyraźną niechęcią na twarzy. Panie Kowalczyk, czy widział pan coś podejrzanego wczoraj wieczorem? Jan prychnął. Ta kwiaciarnia zawsze była podejrzana. Ciągły hałas, dostawy o niemożliwych porach, klienci parkujący gdzie popadnie. Ale wczoraj wieczorem, naciskała Zofia. Jan zawahał się. Cóż, około 23 usłyszałem jakieś krzyki, ale to nic nowego. Ta Agata zawsze się z kimś kłóciła. Czy widział pan kogoś wchodzącego lub wychodzącego ze sklepu? Nie jestem strażnikiem, burknął Jan. Ale tak, widziałem jakąś postać. Mężczyzna chyba wszedł do sklepu krótko po 23. Wyszedł może pół godziny później. Szedł szybko, jakby się spieszył. Zofia skinęła głową, robiąc notatki. Dziękuję, panie Kowalczyk. Proszę nie opuszczać miasta bez poinformowania nas. Gdy Jan odszedł, Marek podszedł do Zofii. Szefowo, znaleźliśmy coś ciekawego w biurze Agaty. W małym pomieszczeniu na zapleczu kwiaciarni Marek wskazał na otwarty laptop. Spójrz na te e-maile. Agata była w konflikcie z dostawcą Piotrem Zielińskim. Oskarżała go o zawyżanie cen i groziła, że znajdzie nowego dostawcę dla nowej lokalizacji. Zofia przeczytała wiadomości, marszcząc brwi. Dobrze, znajdź mi tego Piotra. Chcę z nim porozmawiać. I sprawdź kamery w okolicy. Może złapiemy tego nocnego gościa.
Godzinę później Piotr Zieliński, 50-letni mężczyzna o surowym wyrazie twarzy, siedział naprzeciwko Zofii w prowizorycznej sali przesłuchań urządzonej w zapleczu kwiaciarni. Panie Zieliński, rozumiem, że miał pan konflikt z Agatą Nowak? Piotr westchnął ciężko. Konflikt to za duże słowo. Mieliśmy różnice zdań co do biznesu. Różnice zdań, które mogły kosztować pana utratę głównego klienta? Słuchaj. Piotr pochylił się do przodu. Pracowałem z Agatą od lat. Jasne, czasem się spieraliśmy, ale to była uczciwa kobieta, płaciła na czas, zamawiała dużo. Czemu miałbym chcieć jej śmierci? Zofia nie dała się zwieść. Gdzie był pan wczoraj wieczorem, panie Zieliński? W domu, z żoną. Oglądaliśmy telewizję. Czy ktoś może to potwierdzić? Piotr zawahał się. Żona wyszła około 22:30 na nocną zmianę w szpitalu, ale przysięgam, nie opuszczałem domu. Zofia skinęła głową, nie zdradzając swoich myśli. Dziękuję, panie Zieliński. Proszę być dostępnym na wypadek dalszych pytań. Gdy Piotr wyszedł, Zofia poczuła, jak sprawa zaczyna się komplikować. Troje podejrzanych, każde z motywem, każde z wątpliwą historią na wieczór morderstwa. Wróciła do głównej sali kwiaciarni, gdzie technik kryminalistyczny właśnie kończył zbieranie odcisków palców. Coś ciekawego? Zapytała. Mnóstwo odcisków, ale to normalne w takim miejscu, odpowiedział technik. Ale jest coś dziwnego. Znaleźliśmy ślady krwi na jednym z wazonów, ukryte pod płatkami róż. To nie krew ofiary. Zofia poczuła, jak jej puls przyspiesza. Świetna robota. Wyślijcie to do laboratorium na priorytetowe badanie DNA. Gdy słońce zaczęło zachodzić nad Krakowem, Zofia stała przed tablicą w prowizorycznym centrum dowodzenia, patrząc na zdjęcia podejrzanych i notatki z przesłuchań. Kasia Wójcik, wspólniczka, przyjaciółka, ale z konfliktem o przyszłość biznesu. Piotr Zieliński, dostawca zagrożony utratą głównego klienta. Jan Kowalczyk, zrzędliwy sąsiad z historią konfliktów z Agatą, a do tego tajemniczy, nocny gość, którego tożsamości wciąż nie znali. Marek wszedł do pomieszczenia, trzymając plik dokumentów. Szefowo, mamy wyniki z kamer. Faktycznie ktoś wszedł do kwiaciarni o 23:15 i wyszedł o 23:45. Ale nagranie jest zbyt ciemne i niewyraźne, żeby zidentyfikować osobę. Zofia westchnęła z frustracją. Dobrze, przynajmniej potwierdza to zeznanie Jana. Co z DNA ze śladów krwi? Jeszcze nic. Laboratorium obiecało wyniki do jutra rana. Zofia skinęła głową, jej umysł pracował na pełnych obrotach. Marek jutro z samego rana chce przeszukania domów wszystkich podejrzanych. Szukaj czegokolwiek podejrzanego. Zakrwawione ubrania, brakująca biżuteria Agaty, cokolwiek. Tak jest, szefowo. Gdy Marek wyszedł, Zofia jeszcze raz spojrzała na zdjęcie uśmiechniętej Agaty. Co się stało tej nocy, Agato? Szepnęła.
Kto przyszedł do ciebie i dlaczego musiałaś umrzeć? Z determinacją w oczach Zofia wiedziała, że to dopiero początek. Gdzieś w labiryncie kłamstw, półprawd i ukrytych motywów kryła się prawda, a ona zamierzała ją odkryć bez względu na cenę. Noc zapadła nad Krakowem, a w cieniu kwiaciarni Kwiaty Agaty czaiły się sekrety czekające na światło dnia. Zofia Kowalska z nieustępliwością, która uczyniła ją jednym z najlepszych detektywów w mieście, wiedziała, że jutro przyniesie nowe odkrycia. Ale czy będą one wystarczające, by rozwiązać zagadkę śmierci Agaty Nowak? Świt nad Krakowem przyniósł ze sobą nową energię do śledztwa. Zofia Kowalska, po bezsennej nocy spędzonej na analizie dowodów, była gotowa do działania. Stojąc przed swoim zespołem w tymczasowym centrum dowodzenia, wydawała polecenia z precyzją chirurga. Marek, ty zajmiesz się przeszukaniem domu Piotra Zielińskiego. Adam, weźmiesz mieszkanie Kasi Wójcik. Ja osobiście zajmę się Janem Kowalczykiem. Zofia spojrzała na swoich ludzi. Pamiętajcie, szukamy czegokolwiek podejrzanego. Ubrań z plamami krwi, biżuterii należącej do Agaty, czegokolwiek, co mogłoby być użyte jako narzędzie zbrodni. Gdy zespół rozchodził się do swoich zadań, Zofia otrzymała wiadomość, która sprawiła, że jej serce zabiło szybciej. Wyniki badań DNA ze śladów krwi znalezionych w kwiaciarni były gotowe. W laboratorium kryminalistycznym Zofia spotkała się z dr Anną Lewandowską, główną analityczką. Co mamy, Anno? Zapytała Zofia, ledwo kryjąc niecierpliwość. Anna spojrzała na raport przed sobą. To krew mężczyzny, Zofio. Nie pasuje do żadnego z naszych podejrzanych, ale... Zawahała się na moment. Jest częściowe dopasowanie do Agaty Nowak. Zofia poczuła, jak jej brwi unoszą się ze zdziwienia. Częściowe dopasowanie? Co to znaczy? To oznacza, że ta osoba jest spokrewniona z Agatą. Biorąc pod uwagę stopień zgodności, najbardziej prawdopodobne jest, że to jej brat. Zofia poczuła, jak jej umysł zaczyna pracować na najwyższych obrotach. Ale Agata nie miała brata. Przynajmniej nie według akt, które przeglądaliśmy. Anna wzruszyła ramionami. DNA nie kłamie, Zofio. Kimkolwiek jest ta osoba, jest blisko spokrewniona z ofiarą. Wychodząc z laboratorium, Zofia wiedziała, że właśnie odkryła nowy, nieoczekiwany element tej zagadki. Tajemniczy brat Agaty. Ale dlaczego nikt o nim nie wiedział? I co robił w kwiaciarni w noc morderstwa? Zofia postanowiła najpierw zająć się przeszukaniem mieszkania Jana Kowalczyka. Stary, zrzędliwy sąsiad mógł wiedzieć więcej, niż początkowo przyznał. Jan otworzył drzwi z wyraźną niechęcią na twarzy. Czego znowu chcecie? Warknął. Zofia pokazała nakaz przeszukania. Panie Kowalczyk, mamy nakaz przeszukania pańskiego mieszkania. Proszę współpracować, a wszystko przebiegnie sprawnie.
Jan mruknął coś pod nosem, ale odsunął się, pozwalając Zofii i jej zespołowi wejść. Mieszkanie Jana było małe i zagracone, pełne starych gazet i książek. Zofia metodycznie przeszukiwała każdy kąt, szukając czegokolwiek podejrzanego. W sypialni, pod stertą ubrań, znalazła coś, co sprawiło, że jej serce zabiło szybciej. Stara fotografia przedstawiająca młodszą Agatę z mężczyzną, który wyglądał jak jej brat bliźniak. Panie Kowalczyk, zawołała Zofia, trzymając zdjęcie. Kto to jest z Agatą? Jan zbladł na widok fotografii. Skąd to masz? Zapytał drżącym głosem. To nie jest odpowiedź na moje pytanie, naciskała Zofia. Kto to jest? Jan westchnął ciężko, opadając na pobliskie krzesło. To Tomasz, brat bliźniak Agaty. Ale on nie żyje. Przynajmniej tak wszyscy myśleliśmy. Zofia poczuła, jak kawałki układanki zaczynają wpadać na swoje miejsce. Co się stało? To było 20 lat temu, zaczął Jan. Jego głos nagle zmęczony i stary. Tomasz i Agata byli nierozłączni, ale Tomasz miał problemy, narkotyki, długi. Pewnego dnia po prostu zniknął. Wszyscy myśleli, że nie żyje. Ale... Jan spojrzał Zofii prosto w oczy. Ale tydzień temu widziałem go. Kłócił się z Agatą przed kwiaciarnią. Myślałem, że mi się przywidziało, że to niemożliwe. Zofia poczuła, jak adrenalina przepływa przez jej żyły. Nowy podejrzany, o którym nikt wcześniej nie wiedział. Dlaczego nie powiedział pan o tym wcześniej? Bo się bałem, wykrzyknął Jan. Tomasz zawsze był niebezpieczny, a jeśli... Wrócił. Wiedziałem, że to nie wróży nic dobrego. Zofia skinęła głową, jej umysł już planował kolejne kroki. Dziękuję za szczerość, panie Kowalczyk, ale proszę nigdzie nie wyjeżdżać, możemy mieć więcej pytań. Wychodząc z mieszkania Jana, Zofia otrzymała telefon od Marka. Szefowo, musimy porozmawiać. Znalazłem coś w domu Piotra. Pół godziny później Zofia stała w salonie Piotra Zielińskiego, patrząc na znalezisko Marka. Na stole leżała torba podróżna wypełniona plikami banknotów i egzotycznymi nasionami. Co to jest? Zapytała Zofia, przyglądając się nasionom. Marek westchnął. To nasiona rzadkich, chronionych gatunków roślin. Piotr prowadził nielegalny handel. Zofia poczuła, jak kolejny element układanki wpada na miejsce. Agata musiała się o tym dowiedzieć, dlatego groziła, że znajdzie nowego dostawcę. Dokładnie, potwierdził Marek, ale jest coś jeszcze. Podał Zofii kartkę papieru. To lista klientów Piotra. Zgadnij, kto na niej jest. Zofia przeskanowała listę, aż jej wzrok zatrzymał się na znajomym nazwisku. Kasia Wójcik, wspólniczka Agaty? Marek skinął głową. Wygląda na to, że nasza słodka Kasia miała swoje sekrety.
Zofia poczuła, jak sprawa komplikuje się z każdą minutą. Brat bliźniak, o którym nikt nie wiedział, nielegalny handel rzadkimi roślinami, wspólniczka zamieszana w podejrzane interesy. Dobra robota, Marek. Zabezpiecz wszystko i przywieź Piotra na komisariat. Ja jadę porozmawiać z Kasią. W drodze do mieszkania Kasi Zofia otrzymała kolejny telefon, tym razem od Adama, który przeszukiwał mieszkanie Kasi. Szefowo, znalazłem coś dziwnego. W szafie Kasi jest męska kurtka, zbyt duża, żeby należała do niej i ma ślady i krwi. Zofia poczuła, jak jej puls przyspiesza. Zabezpiecz to natychmiast i nie pozwól Kasi tego zobaczyć. Gdy Zofia dotarła do mieszkania Kasi, zastała ją siedzącą na kanapie, blednąc na widok policjantów przeszukujących jej rzeczy. Kasiu, Zofia usiadła naprzeciwko niej. Musimy porozmawiać o kilku sprawach. Kasia spojrzała na nią przestraszonymi oczami. O czym? Na przykład o twoich interesach z Piotrem Zielińskim. Wiemy o nielegalnym handlu nasionami. Kasia zbladła jeszcze bardziej. To nie tak, Agata. I może wyjaśnisz mi, skąd w twojej szafie męska kurtka ze śladami krwi? Łzy pojawiły się w oczach Kasi. Nie rozumiesz. To wszystko się tak skomplikowało. Zofia nachyliła się do przodu. To ostatnia szansa, Kasiu. Powiedz mi prawdę, co się stało tej nocy? Kasia wzięła głęboki oddech, jej ciało drżało. To miał być prosty plan. Agata odkryła nasze interesy z Piotrem. Groziła, że nas wyda. Mieliśmy ją tylko nastraszyć. Pokazać, że lepiej dla niej milczeć. My? Zofia uniosła brew. Ja i Tomasz. Brat Agaty. Zofia poczuła, jak elementy układanki zaczynają układać się w całość. Kontynuuj. Tomasz wrócił kilka tygodni temu. Był zdesperowany, potrzebował pieniędzy. Zaproponowałam mu udział w naszym biznesie, ale Agata się dowiedziała. Kłóciliśmy się tego wieczoru. Tomasz przyszedł później, żeby z nią porozmawiać. Ja nie wiedziałam, że to się tak skończy. Łzy spływały po twarzy Kasi. Zofia czuła mieszaninę współczucia i obrzydzenia. Gdzie jest teraz Tomasz? Kasia pokręciła głową. Nie wiem. Zniknął zaraz po tym, co się stało. Zostawił tylko tę kurtkę. Zofia wstała, sygnalizując koniec rozmowy. Kasiu Wójcik, jesteś aresztowana za współudział w zabójstwie Agaty Nowak i udział w nielegalnym handlu chronionymi gatunkami roślin.
Gdy wyprowadzano szlochającą Kasię, Zofia wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Gdzieś tam był Tomasz, brat bliźniak, który powrócił z martwych, by przynieść śmierć swojej siostrze. Noc znów zapadła nad Krakowem, a Zofia Kowalska stała przed tablicą w centrum dowodzenia, patrząc na nowe elementy układanki. Fotografia młodej Agaty z bratem bliźniakiem, zdjęcie zakrwawionej kurtki, lista klientów nielegalnego biznesu. Wiedziała, że jest blisko rozwiązania tej zagadki, ale najważniejszy element wciąż był nieuchwytny. Gdzieś w ciemnościach krył się Tomasz, człowiek, który mógł odpowiedzieć na wszystkie pozostałe pytania. Zofia spojrzała na zegarek. Było już po północy, ale sen był ostatnią rzeczą, o której myślała. Z determinacją w oczach wzięła telefon i zaczęła wydawać polecenia. Marek, chcę pełnego przeszukania miasta. Sprawdźcie hotele, hostele, nawet opuszczone budynki. Szukamy mężczyzny podobnego do Agaty, około 38 lat. Adam, przeczesz wszystkie nagrania z kamer w okolicy kwiaciarni z ostatniego miesiąca. Musi gdzieś tam być. Gdy odkładała telefon, Zofia wiedziała, że następne godziny będą kluczowe. Tomasz był gdzieś tam, a ona zamierzała go znaleźć bez względu na to, ile to potrwa. Świt zastał Zofię Kowalską pochyloną nad mapą Krakowa z czerwonymi pinezkami oznaczającymi każde miejsce, gdzie ktoś widział mężczyznę przypominającego Tomasza. Jej oczy były podkrążone od nieprzespanej nocy, ale umysł pozostawał ostry jak brzytwa. Szefowo, głos Marka wyrwał ją z zamyślenia. Mamy coś. Pracownik hostelu w Podgórzu rozpoznał Tomasza ze zdjęcia. Wynajął pokój tydzień temu, płacąc gotówką. Zofia natychmiast się ożywiła. Jedźmy tam. Teraz. 20 minut później Zofia i jej zespół stali przed niepozornym hostelem. Recepcjonista, młody student, nerwowo przestępował z nogi na nogę. Tak, to on, potwierdził, patrząc na zdjęcie Tomasza. Pokój 12, na drugim piętrze, ale nie widziałem go od wczoraj. Zofia skinęła głową. Marek, zabezpiecz tylne wyjście. Adam ze mną. Z bronią w pogotowiu Zofia i Adam wspięli się po schodach. Przed drzwiami pokoju 12 Zofia zatrzymała się, nasłuchując. Cisza. Policja, otwierać, krzyknęła, pukając głośno. Brak odpowiedzi. Wchodzimy, szepnęła do Adama. Jednym silnym kopnięciem Zofia otworzyła drzwi. Pokój był mały i zagracony. Na łóżku leżała otwarta walizka, a na biurku... Zofia poczuła, jak jej serce przyspiesza. Leżał tam notes, a obok niego zdjęcie młodej Agaty. Jest pusty, oznajmił Adam po sprawdzeniu łazienki. Zofia podeszła do biurka i otworzyła notes. To, co zobaczyła, sprawiło, że zamarła.
Adam, sprowadź tu techników, natychmiast. Notes był pełen szczegółowych notatek o Agacie, jej codziennej rutynie, klientach kwiaciarni. Ale co bardziej niepokojące, zawierał też plany rozszerzenia nielegalnego biznesu Piotra i Kasi. On wszystko wiedział, mruknęła Zofia. Planował to od tygodni. Nagle jej telefon zadzwonił. Numer był zastrzeżony. Kowalska, odpowiedziała ostrożnie. Detektyw Kowalska. Głos po drugiej stronie był spokojny, ale z nutą napięcia. Wiem, że mnie szukacie. Zofia poczuła, jak adrenalina przepływa przez jej ciało. Tomasz? Tak. Myślę, że powinniśmy porozmawiać. Sam. Bez policji, bez broni. Zofia zawahała się. Dlaczego miałabym ci zaufać? Bo chcę, żebyś poznała prawdę. Całą prawdę o Agacie, o mnie, o wszystkim. Przez chwilę w głowie Zofii toczyła się walka między instynktem policjantki a pragnieniem poznania prawdy. Gdzie? Zapytała w końcu. Ogród botaniczny. Za godzinę. Przyjdź sama albo zniknę na zawsze. Połączenie się zakończyło. Godzinę później Zofia szła alejkami ogrodu botanicznego, jej zmysły wyostrzone do granic możliwości. W oddali zobaczyła samotną postać siedzącą na ławce. Gdy się zbliżyła, mężczyzna podniósł wzrok. Zofia poczuła, jak jej serce przyspiesza. Twarz Tomasza była niemal identyczna z twarzą Agaty. Detektyw Kowalska, przywitał ją spokojnie. Zofia usiadła obok niego, zachowując bezpieczny dystans. Dlaczego, Tomasz? Dlaczego zabiłeś własną siostrę? Tomasz westchnął głęboko, jego oczy pełne bólu i żalu. To nie miało tak się skończyć. Nigdy nie chciałem jej skrzywdzić. Więc co się stało? Wróciłem, bo byłem zdesperowany. 20 lat temu uciekłem, bo myślałem, że zabiłem człowieka w bójce o narkotyki. Ukrywałem się, zmieniałem tożsamość, ale kilka miesięcy temu dowiedziałem się, że ten człowiek przeżył. Mogłem wrócić do domu. Zofia słuchała uważnie, jej umysł analizował każde słowo. Kiedy wróciłem, Agata była inna, zimna, odległa. Dowiedziałem się o jej udziale w nielegalnym biznesie Piotra i Kasi. Chciałem ją przekonać, żeby z tego wyszła, ale ona mnie szantażowała. Szantażowała? Zofia uniosła brew. Groziła, że powie policji o moim rzekomym morderstwie sprzed lat. Chciała, żebym dołączył do ich biznesu. Wykorzystał moje kontakty z półświatka. Odmówiłem. Tomasz przerwał, jego dłonie drżały. Tej nocy poszedłem do kwiaciarni, żeby jeszcze raz spróbować z nią porozmawiać. Ale ona była wściekła. Powiedziała, że zniszczy mnie, że dopilnuje, bym zgnił w więzieniu. Zaczęliśmy się szarpać. I nagle, nagle leżała nieruchomo na podłodze. Łzy spłynęły po jego twarzy. Nie chciałem jej zabić. To był wypadek, ale wiedziałem, że nikt mi nie uwierzy.
Zofia poczuła, jak jej serce ściska się z bólu i współczucia. Dlaczego teraz? Dlaczego postanowiłeś się ujawnić? Bo nie mogę już żyć z tym ciężarem i bo chcę, żeby prawda wyszła na jaw. O Agacie, o nielegalnym biznesie, o wszystkim. Zofia skinęła głową, wstając powoli. Tomasz Nowak, jesteś aresztowany za zabójstwo Agaty Nowak. Tomasz nie stawiał oporu, gdy Zofia zakładała mu kajdanki. W oddali słychać było syreny policyjnych radiowozów. Kilka dni później Zofia stała przed tablicą w swoim biurze, patrząc na zdjęcia i notatki z całej sprawy. Kasia i Piotr byli w areszcie, oskarżeni o udział w nielegalnym handlu chronionymi gatunkami roślin. Jan Kowalczyk został oczyszczony z podejrzeń, ale otrzymał mandat za składanie fałszywych zeznań. A Tomasz siedział w celi, czekając na proces. Jego zeznania rzuciły nowe światło na całą sprawę, ujawniając ciemną stronę pozornie niewinnego świata kwiaciarni. Zofia westchnęła, czując ciężar całej tej historii. Tajemnica kwiaciarni Vintage została rozwiązana, ale pozostawiła po sobie gorycz i smutek. Wychodząc z biura, Zofia zatrzymała się przed kwiaciarnią Kwiaty Agaty. Witryna była zakryta, a na drzwiach wisiała kartka zamknięte. Przez chwilę stała tam, myśląc o Agacie, o jej marzeniach i ambicjach, które doprowadziły ją na tak mroczną ścieżkę. W końcu odwróciła się i ruszyła ulicą, wiedząc, że to nie ostatnia tajemnica, którą przyjdzie jej rozwiązać w zaułkach Krakowa. Epilog. Miesiąc później Zofia siedziała w swoim biurze, przeglądając raporty z ostatnich spraw. Nagle jej wzrok padł na małą doniczkę z kwiatem, który stał na jej biurku. To był prezent od zespołu, symbol zamknięcia sprawy kwiatów Agaty. Patrząc na delikatne płatki, Zofia zastanawiała się nad ironią losu. Kwiaty, symbol piękna i życia, stały się centrum historii pełnej kłamstw, zdrady i śmierci. Jej rozmyślania przerwało pukanie do drzwi. To był Marek. Szefowo, mamy nową sprawę. Znaleziono ciało w Starym Teatrze. Zofia westchnęła, wstając z krzesła. Nowa zagadka, nowe tajemnice do odkrycia. Ale przed wyjściem zatrzymała się na moment, by podlać kwiat na swoim biurku. Życie toczy się dalej, pomyślała, wychodząc z biura, a wraz z nim pojawiają się nowe tajemnice do rozwiązania. Kiedy zamykała za sobą drzwi, ostatni promień słońca padł na płatki kwiatu, przypominając, że nawet w najciemniejszych historiach można znaleźć iskierkę piękna i nadziei.